Nadciśnienie nie boli, nie piecze, nie doskwiera, jednak powoli niszczy nasz organizm. Do jakich powikłań może doprowadzić zaniedbane nadciśnienie tętnicze? O najważniejszych z nich opowiada profesor Zbigniew Gaciong.
Takim bardzo ważnym powikłaniem jest udar mózgu. I trzeba pamiętać, że to jest powikłanie, które dotyczy głównie ludzi starszych i ludzi w bardzo podeszłym wieku. Udar jest większym zagrożeniem nawet niż zawał. Można powiedzieć, że na każde 10 lat życia ryzyko udaru się podwaja. I prawdopodobieństwo wystąpienia udaru jest bardzo silnie powiązane z wysokością ciśnienia. Im wyższe ciśnienie, tym większe ryzyko udaru. I to, co jest bardzo ważne, to, że obniżając ciśnienie, my jednocześnie obniżamy zagrożenie udarem mózgu. Szczególnie sprawdza się to u tych osób, które mają wysokie ryzyko udaru. Ponieważ nadciśnienie powoduje spustoszenie w naszych naczyniach, więc wszelkie choroby naczyń ulegają nasileniu u pacjenta z nadciśnieniem. Czyli na przykład niedokrwienie kończyn, przejawiające się tak zwanym chromaniem przestankowym, czyli bólami mięśni w trakcie chodzenia, występuje częściej u ludzi z nadciśnieniem tętniczym. Choroby powodujące niewydolność nerek, czyli takie, które wymagają podłączenia do sztucznej nerki, to także albo bezpośrednia konsekwencja nadciśnienia, albo rozwijają się szybciej u osób z nadciśnieniem tętniczym. Zaburzenia pamięci, czyli coś, co ma fachową nazwę, a w języku potocznym brzmi nieelegancko, czyli demencja, również występuje częściej u osób z nadciśnieniem. Co więcej, jeśli ktoś ma na przykład chorobę Alzheimera, to ona ujawni się wcześniej, w młodszym wieku, jeśli równocześnie ma nadciśnienie tętnicze. Także inne choroby serca, bardzo powszechne, niewydolność serca, migotanie przedsionków, występują częściej osób z nadciśnieniem tętniczym i też skuteczne leczenie nadciśnienia potrafi zapobiec im.